Bracia i siostry, bardzo serdecznie Was witam. Welcome everybody for traditional blessing of the baskets of the food. And dzisiaj chcę również przedstawić Wam husarza, naszego parafianina, pan Wiesław Jagustyn. I on właśnie trzyma tą zbroję, jak prawda, zdajemy sobie sprawę, jaką wielką rolę odegrali husarze w tym pod Wiedniem, kiedy przybyli z królem Janem III Sobieskim. I on trzyma tą tradycję, że czuwa tutaj zawsze przy grobie właśnie w tej stroi husarskiej. Dziękujemy Wiesławie Tobie za przybycie do nas i za zaprezentowanie tej swojej pięknej stroi, no i trzymania tej pięknej tradycji. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Panie Jezu Chryste, Ty w dzień przed męką i śmiercią kazałeś uczniom przygotować paschalną wieczerzę. W dzień zmartwychwstania przyjąłeś zaproszenie dwóch uczniów, zasiadłeś z nimi <clears throat> do stołu, a późnym wieczorem przyszedłeś do apostołów, aby spożyć wraz z nimi posiłek. Prosimy Cię, daj nam z wiarą przeżywać Twoją obecność między nami podczas świątecznego posiłku, w dzień Twojego zwycięstwa, abyśmy mogli się radować z udziału w Twoim życiu i zmartwychwstaniu. Chlebie żywy, który zstąpiłeś z nieba i w Komunii Świętej dajesz życie światu, pobłogosław ten chleb i wszelkie świąteczne pieczywo na pamiątkę chleba, którym nakarmiłeś lud słuchający Ciebie wytrwale na pustkowiu i który po swym zmartwychwstaniu przygotowałeś nad jeziorem dla swoich uczniów. Baranku Boży, który zwyciężyłeś zło i obmyłeś świat z grzechu, pobłogosław to mięso, wędliny i wszelkie pokarmy, które będziemy jedli na pamiątkę baranka paschalnego i świątecznych potraw, które Ty spożyłeś z apostołami na ostatniej wieczerzy. Pobłogosław także naszą sól, aby nas chroniła od zepsucia. Chryste, życie i zmartwychwstanie nasze, pobłogosław te jajka, znak nowego życia, byśmy dzieląc się z nimi w gronie rodziny, bliskich i gości, mogli się także dzielić wzajemnie radością z tego, że jesteś z nami. Daj nam wszystkim dojść do wiecznej uczty, tam, gdzie Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Jesus, bread of life, who died and rose from the life of the world, we ask you to bless the bread and holiday baked goods in memory of the bread which is offered at the priest's hands, which becomes his body. We ask this through Christ our Lord.
Jesus, Lamb of God, we ask you to bless the meats and sausages, which will become the holiday meal in memory of the Paschal Lamb, as you gave to the apostles at the Last Supper. We ask this to Christ our Lord. Christ, our life and resurrection, we ask you to bless the eggs in the sign of new life. We ask you to remember our family and those near us. We ask this to Christ our Lord. Zachęcam Was również do wejścia do kościoła, pomodlenia się przez chwilę, zwłaszcza tam do kaplicy świętego Maksymiliana, gdzie jest grób pański i adoracja trwa. Dalej pamiętajcie, że dzisiaj cała ceremonia w kościele jest o godzinie 8 wieczorem, a jutro rezurekcja o 7 i potem msze święte o godzinie 10, 12 i 2 po południu, nie ma mszy o 7 wieczorem. After the blessing, everybody is invited to go to St. Maximilian Kolbe Chapel and spend a moment in front of the Blessed Sacrament where a special Easter decoration is prepared. Today's liturgy at 8 p.m. Tomorrow, the first Mass at 7 a.m. and the next Mass is 10 o'clock, 12 and 2 p.m. Dziękujemy serdecznie za donacje złożone z okazji poświęcenia pokarmów. Thank you for your donation after basket blessing. Życzę Wam wszystkiego najlepszego, błogosławionych świąt Zmartwychwstania Pańskiego. I wish you blessed Easter. May God bless you, all of you.